Boże, wybudziła mnie siostra z letargu.
Witajmy na Górze Słowa.
Witam na Górze Słowa siostrę Agatę od Ducha Świętego.
Od Ducha Świętego. Co Duch Święty, jak pokieruje dzisiejsze słowo?
Zaprasza nas na ucztę.
I na lekcję pokory chyba.
O tak, trudne to. Jak to rozumieć, siostro?
To rozpoczynamy od uczty. Co tam o tej uczcie?
No właśnie, ucztą dla nas będzie Eucharystia i jest Eucharystia, ale może to chodzi też o ucztę życia wiecznego. Jesteśmy tam zaproszeni wszyscy. Siostra, ja, ksiądz Piotr, który też jest tutaj w Górze Słowa i no właśnie. Czy na tą ucztę chcemy iść? No chcemy, ale jak na tej uczcie się zachowywać, jak się przygotować na to spotkanie z Chrystusem? No bo Pan daje nam się spożywać. Mówi, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie, pijcie, to jest kielich krwi mojej. I siostra, ja, wielu naszych też słuchaczy, oglądaczy Góry Słowa też często uczestniczy w Eucharystii. Czyli jesteśmy na tej uczcie. Czyli jest szansa dla nas.
Ale siadamy w tylnych ławkach czy w przednich?
Znaczy ja stoję przy ołtarzu.
To nie ma różnicy.
Nie ma różnicy. Dla mnie ważny jest też udział, bo może być tak, że ktoś będzie siedział na przykład trochę z tyłu kościoła, ale sercem swym pokornym jest bardzo blisko Pana. Jest z Panem złączony. Też tutaj jest to doświadczenie tej uczty pokazane, jak Jezus uczy swoich właśnie uczniów, słuchaczy i mnie i siostrę właśnie pokory, że później usłyszy ten nowy sługa, który przyjdzie, usiądzie na ostatnim miejscu, przesiądź się wyżej. Co to znaczy? Przeczytałem w komentarzu piękne oświadczenie, że Jezus zawsze zajmował ostatnie miejsce. Nie pierwsze. No dlatego padają te słowa, kto się wywyższa, będzie uniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Będzie
No krzyż jest czym? Wywyższeniem, ale też wielkim uniżeniem tej chwały Jezusa. Później wiemy, doświadczenie zmartwychwstania. W komentarzu jest wiele też właśnie tutaj podpowiedzi, że na tej uczcie to jest uczta dla pokornych. Przecież jak siostra przyjdzie na mszę Agata, czy ja idę na mszę świętą jako ksiądz, to nie po to, żeby się wywyższać. No właśnie uczyć się pokory od Jezusa.
od Jezusa.
I jak patrzę na tą Ewangelię, to i zaczepiłem siostrę tej uczcie, to mi od razu przychodzi do serca i do głowy, do myśli wieczernik. Pokora Jezusa, kiedy obmywa stopy, nogi swoim apostołom, kiedy klęka przed nimi, służy im. To jest pokora. On zajmował zawsze ostatnie miejsce i dla niektórych krzyż na Golgocie to też było ostatnie takie miejsce, nie? Że dał się zhańbić, no ale krzyż stał się, może dla świata był wtedy głupstwem, a stał się zwycięstwem, znakiem zbawienia, wieczności. Także ta przypowieść o zaproszeniu na ucztę to pokazuje, że Tak teologicznie może to zabrzmi, ale też duchowo, że pokora prowadzi do wywyższenia, a pycha prowadzi do upokorzenia.
Dzisiejsza Ewangelia również uczy nas tego, że jesteśmy zaproszeni, jak mamy się zachować, ale również uczy nas, jak my mamy zapraszać do siebie ludzi. To nie jest łatwe. To nie jest łatwe, bo zapraszamy zazwyczaj tych, który nam pasuje, których chcemy, a zapraszać kogoś, kto jest biedny, kto nie może nas zaprosić, no nie jest łatwe, ale tego uczy nas dzisiejsza Ewangelia i to jest dla nas właśnie takie drogocenne, że słuchając Słowa Bożego, którego chcemy jakoś tam zgłębić w sercu, które nas dotyka w każdym słowie, uczy nas potem, a jak z tą moją gościnnością jest. I spojrzeć może na te wakacje, które już się kończą, bo to jest ostatni dzień, 31 sierpień, ostatni dzień wakacji, jak to było i jak może dalej tą gościnność serca wypracować. Pracować nad gościnnością serca, żeby tego serca przyjmować łaskę, to jest bardzo ważne, ale również drugiego człowieka.
No właśnie, siostra mówi piękne słowa, bo gościnność powinna być czymś naturalnym dla nas i raz, że jej doświadczamy, kiedy ktoś nas gości, przyjmuje do swojego domu, na pielgrzymce często pieszej czy jakichś innych wydarzeniach doświadczamy, że ktoś nas gości w swoim. My też gościmy różne osoby, ale to też, no tu jest komentarz mówi, uczy Jezus, że prawdziwa gościnność polega na trosce o potrzebujących. Stąd ta mowa o ubogich, nie, o cierpiących, no, o kalekach. I teraz potrzebna jest do tego pokora, nie? Służba prawdziwa. I to też jest doświadczenie. Święty Jan Chryzostom powiedział, tłumaczy tę scenę uczty i tych ubogich, zapraszania i gościnności. Jeśli ucztujesz z ubogim, będziesz miał Boga za dłużnika, który nigdy nie zapomina. Pięknie. No my też możemy powiedzieć, jeżeli śpiewamy, że Jezu, Ty gościsz w sercu mym. Chcemy tej gościny użyczać dla Jezusa. Tym jest Komunia Święta. Później mówimy często, słyszę te słowa, gość dom?
Bogu dom.
No właśnie.
Albo śpiewamy.
Albo śpiewamy.
Bądź pozdrowiony, gościu nasz, w radosne progi nasze wejdź.
Gościu nasz, radosne progi nasze wejdź, my zapalimy dla nas radosne z ogniem naszych serc.
My zapalimy zamiast lamp radosne ognie naszych serc.
No i to jest dopiero Ewangelia. Od uczty doszliśmy do śpiewania. No prawie tak.
No niech tym śpiewem trzeba zarażać, wzbudzać radość.
Nie, nie, niebiańskie Jeruzalem. Tak, wzbudzamy radość i jesteśmy zapraszani przez Jezusa właśnie do pokory, do gościnności. Nie żeby się wywyższać, tylko żeby się uniżać. I abyśmy usłyszeli wtedy słowa Przyjacielu, przesiądź się wyżej, nie? Zapraszam cię. Wiesz, Jezus poprzez to swoje uniżenie, hańbę męki, cierpienia, a później wywyższenie krzyża, został wywyższony po prawicy Ojca. Coś pięknego.
Pokora jest zwycięska, także bo na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, a dla pokornych jest nagroda w niebie i tej nagrody sobie życzmy.
Jest. Życzymy tej nagrody. Nieba.
Szczęść Boże, z Bogiem.
Szczęść Boże. Z Bogiem.